Yy, ogólnie w twojej nawice pojawia się często taki motyw hajsu, tak? <laughs> No.
<laughs> No.
Możesz rozwinąć trochę to? Czemu akurat tak?
Wiesz co, no mordo, ty, ty, hajs, wiesz co chodzi, jestem, jestem, ja jestem, ja jestem dorosłym człowiekiem, wiesz, o co chodzi, mam dziecko, mam żonę, dbam o swoją rodzinę, którą założyłem, o swoją rodzinę, w której zostałem wychowany.
To promować hajs, czy co? <laughs>
I tak po prostu, wiesz, o co chodzi, na co dzień mnie ten temat otacza. Dużo ludzi gada, wie, że oni tam przesadzają, koloryzują w tych rakach. Ja to szczerze powiem, naprawdę mam wyjebane, wiesz co chodzi, zobacz, siedzimy teraz tutaj u mnie na wrzecionie, ja siedzę sobie w klapkach i w dresie, wiesz, o co chodzi, i na tyle, żeby pokazać tutaj pewnym ludziom, jak to wygląda, to po prostu może wizualnie, wiesz, o co chodzi, zobacz, wiesz, o co chodzi?
Mhm. Mhm. <laughs> No widzę, no.
Zobacz, poczekaj, ale to jeszcze nie koniec, mordko, to jeszcze została tutaj w tej kieszeni, może nie ma nic jeszcze, ale tu jeszcze druga kieszeń jest. Zobacz.
To musisz mieć szczelne dresy.
Nie, po prostu na tyle mam. Tak, cały czas. Ja to mam wyjebane na jakieś takie, wiesz, komentarze ludzi. Zobacz, o tu jeszcze Jurków trochę się pojawiło.